Cześć, nazywam się Wojtek Grabowski, jestem teraz w Zaścianku Podlaskim, a wy jesteście na kanale Koler. I dziś pokażę wam, jak przygotować coś może nie grillowego, ale coś, co do grilla jest idealnym dodatkiem, a mianowicie kiszone ogórki. Taka karkóweczka z kiszonym ogórkiem i odrobiną musztardy smakuje wspaniale. Aby ten ogórek był dobry, najlepiej ukisić go sobie samemu. Jeśli chodzi o kiszenie ogórków, to jest to dość prosta czynność, ale musicie pamiętać o kilku ważnych rzeczach, które sprawią, że wasze ogórki zawsze będą ukiszone idealnie i będą smakować fajnie, nawet po dłuższym czasie będą twarde, no i takie, jak powinny być. Pierwsza rzecz to sam ogórek. Jak wybrać odpowiedniego ogórka do kiszenia? Oczywiście muszą to być ogórki, które będą miękkie, twarde, one już na pierwszy rzut oka powinny wyglądać ładnie, ale nie jesteście za pomocą wzroku ocenić w stanie tych ogórków w 100%. Najlepiej znaleźć sobie jednego sprzedawcę, jednego gospodarza, od którego kupicie sobie testowo 1-2 kg ogórków i je ukisicie, a następnie po kilku dniach sprawdzicie, czy wszystko z nimi w porządku. Jeśli otworzycie słoik i zobaczycie, że mają one nieprzyjemny zapach, że zrobiły się miękkie, coś jest z nimi nie tak, to prawdopodobnie macie złe ogórki. Ogórki, jeśli są przeazotowane, to one wtedy do kiszenia się nie nadają. Jeśli ogórki ukisicie i wszystko z nimi będzie w porządku, to następnie możecie wrócić do tego gospodarza, kupić sobie 10 czy nawet 20 kg ogórków i ukisić tych słoików bardzo dużo. Ja mam ogórki ze sprawdzonego miejsca, ale dziś pokażę Wam testowo, jak przygotować sobie taki jeden słoik i oprócz ogórków będziecie potrzebować kilku rzeczy. Po pierwsze będzie to sól. Sól niejodowana. Jeśli wykorzystalibyście sól jodowaną, to zakłóciłoby to proces kiszenia. Bardzo istotne jest to właśnie, aby to była sól niejodowana. Poza tym odrobina gorczycy. Chrzan. Chrzan możecie kupić gdzieś na bazarze. Jest też spora szansa, że macie jakieś miejsce, gdzie ten chrzan można po prostu wykopać, jeśli nie mieszkacie w dużym mieście. Odrobina czosnku, koper, piękne kwiatostany oraz liść dębu. Liść to nie jest coś, co jest łatwo znaleźć, ale ja mam tutaj piękny liść dębu, ponieważ tutaj w Zaścianku Podlaskim, gdzie nagrywamy, dęby mamy na wyciągnięcie wzroku i co jakiś czas tutaj nawet żołędzie nam spadają, więc nie było problemów ze znalezieniem tych liści. A jeśli chodzi o kiszenie, to oprócz tego, jaką jakość macie ogórków, bardzo ważne jest również to, jaką macie jakość wody. Jeśli macie wodę, która jest bardzo wysokiej jakości, jest dobrze przefiltrowana, wszystko z nią w porządku, to wtedy możecie ogórki kisić w taki sposób, że po prostu wykorzystujecie tę wodę zimną. Jeśli ta wasza woda jest powiedzmy średnia albo nie wiecie, czy nadaje się dobrze do kiszenia, to wtedy dobrze tę wodę podgotować razem z solą i następnie zalać te ułożone już w słoiku ogórki. Pokażę Wam wersję z wodą, która jest gotowana. Za moimi plecami na grillu gazowym już rozgrzewa się palnik, który wykorzystam do tego, aby wodę podgrzać. W garnuszku mamy litr wody. Na 1 litr wody wykorzystuję jedną płaską łyżkę soli, którą od razu do wody wrzucam, a następnie ustawiam na palniku Lekko mieszam i pozwalam, aby to wszystko się zagotowało. Grill Krone S1, który dziś wykorzystuję, ma ceramiczny palnik, który rozgrzewa się nawet do 800 stopni. Oczywiście, aby podgrzać wody tak wysokiej temperatury nie będziecie potrzebować, dlatego możecie sobie ten palnik skręcić tak, aby płomień był niewielki. Woda w tym momencie się powoli podgrzewa, sól się rozpuszcza, a ja przejdę do kolejnej rzeczy, która jest istotna w kontekście kiszenia, czyli do słoików. Jeśli chodzi o słoiki, to warto wykorzystywać dość duże słoiki, do których będzie łatwo wchodzić wasza dłoń. Ja mam tutaj niewielki słoik i te ogórki będę musiał upychać. A jeśli chodzi o sam proces kiszenia, no to my nie będziemy w nim uczestniczyć, ogórki będą kisić się same, my musimy im jedynie pomóc. Przygotowanie do kiszenia rozpoczynamy od tego, aby do wyparzonego słoika włożyć kilka kwiatostanów kopru. Jeśli chodzi o to, jak dużo czosnku dodawać, to zależy. Jeśli chcecie takie ogórki, które będą bardzo intensywne, będą bardzo ostre, to wtedy dodajcie 3, czasem nawet 4 ząbki czosnku. Jeśli będziecie chcieli takie ogórki, które będą bardziej delikatne, to wtedy wystarczy nawet jeden ząbek czosnku rozkrojony na pół. Ja dziś wykorzystam jeden taki dość duży ząbek, to będą takie ogórki, które będą bardzo, bardzo delikatne. Do słoika dodaję również kilka ziaren gorczycy. W przypadku kiszenia ogórków tak naprawdę największa praca to jest ich takie szczelne układanie. Powinniście je ułożyć dość szczelnie. Ja tutaj tych ogórków nie mam zbyt dużo, więc nie mogę sobie pozwolić na takie idealne ich ułożenie, ale nawet jeśli nie ułożycie ich idealnie, to i tak powinny smakować świetnie. Pomiędzy ogórki wcisnę również pokrojony korzeń chrzanu. To, jak dużo chrzanu będzie, to zależy również od Was. Jeśli chcecie ogórki, które będą bardziej intensywne, będą takie mocniejsze, bardziej chrzanowe, to wtedy dodajcie go więcej. Jeśli chcecie takie, które będą delikatne, to tego chrzanu nie powinno być zbyt dużo. Do słoika wkładam również przygotowany wcześniej liść dębu, a następnie dopycham ostatnimi ogórkami i przykrywam to jeszcze kwiatostanami kopru. Jeśli dostępu do liścia dębu nie macie, to możecie wykorzystać na przykład liść winogrona albo czarnej porzeczki. One również dobrze się tutaj sprawdzą. Jeśli chodzi o kiszenie ogórków, to możecie sobie eksperymentować również z jakimiś innymi dodatkami, ale takie klasyczne kiszone ogórki, o których pomyślicie, kiedy powiem kiszone ogórki, to będą właśnie takie ogórki, które mają tylko chrzan, czosnek, odrobinę gorczycy oraz koper. Kiedy słoik już wypełniony jest ogórkami, możemy zalać go wodą, która zdążyła się zagotować. Sól w wodzie się również rozpuściła. Słoik po kontakcie z wrzątkiem raczej nie powinien pęknąć. Oczywiście jeśli wykorzystalibyśmy jakiś słoik, który byłby zamrożony, no to tak mogłoby się stać. Jeśli chodzi o wlewanie tego wrzątku, to wlewajcie go po prostu niewielkim strumieniem i starajcie się lać na ogórki. Podczas wypełniania słoika płynem zwróćcie uwagę, aby w całości przykrywał on ogórki i teraz możemy sobie słoik zakręcić. Nie zakręcam go jakoś szczególnie mocno i taki słoik odstawiamy sobie w temperaturze pokojowej na kilka dni. Proces kiszenia się rozpocznie, będziecie to widzieć. Gdy będziecie kisić ogórki pod słoiki, szczególnie na początku, ustawcie coś, co będzie zbierać ten płyn. Jeśli chodzi o proces kiszenia, to jest to proces dość burzliwy. Po kilku dniach warto zajrzeć do słoików, odkręcić je, Jeśli zobaczycie, że tego płynu jest zbyt mało, to powinniście uzupełnić go o solankę, czyli właśnie taką mieszankę wody oraz soli. Jeśli chodzi o proces kiszenia, to on będzie zachodził w zależności od temperatury. Im będzie cieplej, tym będzie szybszy. Im będzie chłodniej, tym będzie wolniejszy. Jeśli chcecie ogórki, które chcecie zjeść w przyszłym roku, chcecie mieć na zimę albo nawet zjeść za 2 lata, to wtedy raczej ten proces nie powinien być zbyt szybki. Ogórki możecie odstawić sobie w zasadzie od razu do piwnicy. Jeśli chcecie ogórki zjeść jeszcze podczas tego sezonu grillowego, to wtedy zostawcie je w temperaturze pokojowej i już nawet po 5-6 dniach będą nadawać się do jedzenia. Mam nadzieję, że takie ogórki spróbujecie ukisić. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli chcielibyście więcej odcinków dotyczących kiszenia albo innych takich tematów, to dajcie nam znać w komentarzu. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału Kolera, to koniecznie to zróbcie. A ja tymczasem odstawiam swoje ogórki i z Wami się już żegnam. Do zobaczenia. Cześć!